Nie, bo po co? Dobra, przynajmniej za Cerebrusy mam tych i mam podwójnych strzelców. To przynajmniej tak jest fajnie. Ale nadal nie mam kasiorki. Ten jeszcze tu może wziąć kasiorkę, ale i tak bardzo dużo zarabiam. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ile zarabiam? Prawie 30 tysięcy. Chociaż to nie wystarczy na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zamków. Plus jeszcze posterunki. Ale lepiej mieć już tak te mocniejsze jednostki niż mieć dużo, ale słabszych, bo zawsze to tam coś tam troszeczkę się potraci, a tak no to nie ma za bardzo szansy, żeby zranić za bardzo takiej mocnej jednostki, bo i tak ma wytrzymałość dobrą, a liczebność jeszcze robi swoje. O kurde, jak ich mam mało. Bardzo mało ich mam. Tu jeszcze mogę walnąć jakiś portal. Tak, portali wszystkich nie wybudowałem. To najpierw ulepszymy. I teraz tak. No i nie za wiele tych jednostek zrobiłem. Niech już. No dobra, złączcie się już, złączcie. Dobra, no i zostało mi chyba tylko to miejsce. Jak tu dojść? Tutaj trzeba. Gdzie ty idziesz? Aha, gdzieś trzeba w podziemia iść, tak? A zaraz. Czy to nie jest od innej strony? Zaraz muszę zobaczyć, bo może. A właśnie, dobrze myślałem. Tutaj tak zrobimy i zaoszczędzimy trudu Kiryłowi i całemu wojsku, które musi się przemieszczać. Dobra, tu się przeniesiemy. Jeszcze trochę wojska zrobimy, ale to już przeciwnik nam nic nie zrobi, bo walka jest tylko w jedną stronę, a mamy przewagę w zameczkach. Dobra, coś tam jeszcze woja sobie narobiłem, albo już będę taki skąpy na więcej wojska, więc sobie zrobimy tak. Czekajcie, o. No tak to się teraz nie chce przełączyć, a jak wcześniej naciskałem sobie kilka razy tak strzałeczkę, to od razu nagle w górę wyskakiwała. Tak to nie chcę teraz. Patrzcie, jakie wredne. Jakie wredne to wszystko jest. Okej, o dobra, trochę więcej jednostek. Nawet jednego sukuba mi się udało zrobić. I jeszcze. Dobra.
No teraz już nie powinno nam nic nie zagrozić. Mamy ponad setkę stworka level 7, chociaż nikomu się to nie podoba. Właściwie jednej osobie. A, dobra, no przecież... <laughs> Ja się już tak śmieję oczywiście, no żartuję sobie przecież. Ja z tego jakiegoś wielkiego halo nie robię, ale to ja zawsze... Niestety musicie się przyzwyczaić, że ja zawsze lubię mówić po swojemu. Nie jestem jakiś koleś, który mówi tak, jak powinno być dokładnie w grze. Tylko mówię tak, jak mi pasuje, jak mi się podoba. Ja lubię nazywać stworki po swojemu. Zaklęcia czasami lubię po swojemu. W ogóle wszystko lubię po swojemu, a nie jakieś wymyślanie. Nie wymyślanie, tylko stosowanie się według jakiegoś porąbanego harmonogramu, jak to mam nazywać, czy coś. Także. No i jeszcze już tak kończąc, no to niestety nekropolia musiała się ugiąć. Można porównać tą nekropolię trochę do Trzeciej Rzeszy. W końcu to wszyscy rzucali się na nekropolię, żeby przegrała. Tak samo wszyscy rzucali się, żeby Trzecia Rzesza przegrała. Także to jest troszeczkę takie porównanie, chociaż nie powinienem do tego porównywać. Ale tak wygląda sytuacja. No i doszło do tego, że trzech bohaterów musiało się walczyć z samym Markalem, żniwiarzem, wielkim nekromantą, który miał zajebistą zdolność według mnie, bowiem miał... Albo nie będę wam spoilerować, nie chcę za bardzo. Chcę, żebyście byli ciekawi. Zaraz. Dużo masz many? No to dużo. No to nie idę. Nie muszę się chyba walczyć, no nie? Chociaż Legion? Mogę spróbować. Chociaż, dobra, jak już tak, to tak, dobra. Będziemy źli. Musimy dostawać drogę krwi, no nie? Nie możemy być aż tacy mili. Jak tam w sumie wygląda sytuacja? No kliknij, że się już klikam po raz któryś. No ale widzicie, że tutaj mam jeden level, więc idę w drogę krwi powoli, chociaż nie zawsze jestem chętny do walki, więc dostaję niestety drogę łez. Tak to już bywa. Niestety, dobra, może, a może stety. Tak to już bywa. Trzeba coś pobudować. Coś ciekawego, coś niebywałego. Byle co, tak żeby coś było. Dobra, wszystko pobudowane. Oddajemy turę. Kolejny czacik widzę. A tu co jest? Tu jest jakiś posteruneczek chyba. O ile skrzyń, ale mi się to nie opłaca. Być może tu jest pułapka. Kto wie.
Wow, ale was dużo jest. Aż jestem ciekaw. A, prawie żaden. Chyba nawet patrzyłem. <laughs> Dobra, nieważne. O, Katarzyna, Katarino, co cię tu przyzywa?
To twoja matka. Czemu z nią nie porozmawiasz?
Porzuciła mnie, jak byłem dzieckiem. Wychowywał mnie ojciec i pewna kapłanka. A twoja matka, Wejer?
Rodziłem się ponad 100 razy, ale za każdym razem z innej matki i każda mnie porzucała. Ale w Szeogu już tak jest. Miałeś szczęście, że przeżyłeś, książę Kiryle.
Chyba mogło być gorzej.
O kurwa, co ja się tu dowiedziałem? Wejer, nie jest ci wstyd? Nie jest ci wstyd, że miałeś tyle matek? Aż to trochę dziwne jest, jak na mój gust. A dokładnie większości. No cóż, tak to bywa. Zbieramy bonusika. No niestety to już mi nie pomoże. Mam full. Wow. No. No coś tam potraciłem, potraciłem. O kurde, zdzieliło mnie to ostro. Nie ma co. Być może... Wiecie co? Czuję, że ta poprzednia walka mnie srogo kosztowała. I teraz jest jak jest. Co to jest? Duch Akaszy. Tarajo. Same jakieś Japonki. Japonki. Dobra, jeszcze raz to damy, chociaż... Nie, tu na pewno nie straciłem dużo. Tutaj wczytamy. Ten jeden ostatni... No niestety. Straciłem trochę woja, a jeśli jeszcze raz to będzie źle, no to nazbieramy tego woja i dopiero pójdziemy sobie. W końcu mam przewagę zamku, więc to nie powinno być aż tak ciężko. A co do jeszcze fabuły, no inne takie fabuły fajne. No oczywiście komuś się to może podobać, ja to szanuję, tylko może to trochę źle to powiedziałem i ktoś to może źle zrozumiał, że ja to powiedziałem, że to jest taki fanatyzm, jeśli komuś się spodobała fabuła i klimat. No klimat jest nawet taki fajny, taki trochę mroczny. Ale nie podoba mi się to, że takie długie są strasznie walki i to wszystko. O Jezus! Pola Pelnoru. No dobra, skoro się tekstury ładują, <laughs> niech tak będzie. Niech tak będzie, zobaczymy, co tu się święci. A, teraz jest poważne, no widzicie, straciłem trochę dużo. I od razu już takie cuda mi tu odprawiają. Dobra, zobaczymy, czy teraz przegram, czy wygram, jak mi się to nie uda.
Przeniesiemy się jeszcze dalej, zobaczymy, czy coś tam jest. O, co to jest? Coś mi tu skacze. No, walka. A, tu jest brama, czyli nie mogę przyjść, bo miałem plan, że przejdę sobie na posterunek jakiś i stamtąd będę się przenosić w razie czego. Okej, zwycięstwo. Nasze szczęście i uwaga. O kurde. Czuję, że to mogę przegrać. Na pewno przegram. Kiryle, wygraj! Chyba cię cmoknę, jak wygrasz. Mua, mua, wygrałeś, Kiryle.
Jest małomówny, ale nadal wie, jak się obchodzić z mieczem.
Cmoknąłem cię. O!
Dziękuję, Kiryle, synu Sławoja. Niech Szalasa ukoi twe sny i wskaże ci drogę.
Sorki. Gulgałem sobie.
Prawda leży w snach, nie w koszmarach. Majaki skrywają to, czego się obawiamy, a sny sposób, jak tego uniknąć.
Obiecałaś, że dzięki temu znajdę Sarę.
I znalazłeś odbicie Sary w potokach twych myśli, sposób, w jaki ją widzisz, kim dla ciebie jest.
Świetnie. Ale gdzie ona jest? Fizycznie.
A to już łatwe. Tam.
Gdzie kurwa? Gdzie? Gdzie ta Sara? Okej, jakiś pierścień nieszczęścia. Dobra, nie chce mi się tego czytać, to jest mało istotne. Dobra, pokonaliśmy jakiegoś czereśniaka, który był mężem. Dobra, najpierw trzeba przebudować. No to przebudowywujemy. O, co tak długo? Wyłączamy tą szybką... Wyłączamy szybko tą głupią chińską muzyczkę. Dobra, teraz tak, budujemy. To budujemy, chociaż powinienem... Nie tak, nie tak zrobimy. Trzeba najpierw wszystko z jednostkami, co jest możliwe. No przecież, no kurde, no takie złośliwe już to musi być. Najpierw tu. Wszystko, co z jednostkami jest związane, budujemy. Trzeba powiększyć liczebność. Znowu, znowu idę słabo w ekonomię. Ciekawe, czy będzie jakaś znowu duża walka.
Dobra, wybuduję coś, żebym wiedział, czy się coś wybudowało, czy też nie. Wszystko? Wszystko. Dobra. Tu nie wiadomo, co się tam święci zaraz. Aha. Czyli tu jest posteruneczek. No to idziemy, nie zauważyłem go. Ale ja jestem ślepy. Nie zauważyłem, tylko żeby teraz nie okazało się, że tu coś mi nagle wyskoczy i zaraz zabierze zameczek. To byłoby niefajne. No. A jak żeby inaczej, zwycięstwo obowiązkowe. Dobra, i lecimy sobie dalej. To jeszcze od razu przebudujemy. Już tam widzę, że mogłem jeszcze z kryształami sobie wziąć. No i w sumie mogę wziąć sobie każdy surowiec, chociaż to już koniec gry. Ale jednak coś to może dać. Dobra, bierzemy się za następne budowy. Pyk, pyk. Kurde, odruchowo kliknąłem. Tak, o, teraz to kamyczków nie mam. Kamyczków nie mam, tak to jest, jak się robi niedobre wymiany. Wow, ile tego mogę. Patrzcie. Pff. Nieporównywalna moc. Dobra, budujemy. Tyk, pyk, tyk. Wszystko. Wszystko, dobra. No to dobra, oddajemy tę turę. No i jeszcze tak wracając, o Jezus, cały czas się wracam i coś mi przerywa. Coś jakoś zawsze akcja mi przerywa i zawsze się zacinam. Tu jakieś jagaszury niszczymy. Jagaszury mówię tutaj ze skojarzeniem z Baldur's Gate'a, bo też były takie jaszczury. Podobne, takie jaszczurowęże z czterema rękami, które miały takie też chyba miecze samurajskie, z tego co mi się przypomina. No i takie skojarzenie. O, tu jeszcze tych mogę walnąć. Dobra, walniemy tych. Tutaj to. Coś tam niewiele pobudujemy, ale coś tam, coś tam będzie. O. Braki surowców. Znowu muszę na kamyczki wymieniać. Na drewno też widzę. Ale teraz mam kasy i zaraz mi znowu kasy braknie.
Zaraz mi kasy braknie i będzie niefajnie. Dobra. W sumie mogę jeszcze tych poatakować, żebym miał troszeczkę surowców, ale to już kasy nie dostanę, więc to nie da zbyt wiele. To damy zaatakuj. Zawsze jakieś tam staty online'owe sobie powiększymy. Wow, tu jest ich dużo. Wow, ale ja mam samych strzelców, ale fajnie. Fajnie, fajnie. Trzeba narobić wojska. Pewnie coś się tam święci niedaleko. Coś się święci i będzie niesympatycznie. Zaraz. Klikam niepotrzebnie bohaterów, chociaż powinienem zameczki klikać. Tutaj. Sukuby. Klikaj się. Czemu się nie chcesz klikać? Klikaj się. Czemu jesteś taki nieusłuchany? Jakieś jęki znowu, lamenty i w ogóle. No, klikaj się. Czemu jesteś taki nieusłuchany? Nie słuchasz się mnie? Przecież ja dobrze robię, no nie? Ja dobrze robić. No i cóż. A, znowu mi przerywa, Jezus. A dobra, już nie będę mówić, bo tak to za każdym razem będę mówić, że a, przerywa mi coś znowu i znowu, a. No ale w każdym bądź razie to, co ważne powiedziałem, to raczej, no, powiedziałem, wydaje mi się, nic jakiegoś ważnego nie przeoczyłem, nie miałem na myśli tutaj o fanatyzmie, po prostu jeśli komuś się podoba fabuła, pff, odbiłem się znowu, jeśli komuś się oczywiście podoba fabuła, no to nic mi do tego. Mnie na przykład się podobają klimaty i fabuła Gwiezdnych Wojen najbardziej, jeśli miałbym powiedzieć. Druga taka fabuła i klimat, w ogóle wszystko. Oczywiście znowu kryształów się zastanawiam, czemu już nic nie mogę budować. Wszystko inne takie w ogóle właśnie jest jeszcze z Władcy Pierścieni, które właśnie nagrywam. Oprócz tego jest jeszcze... Teraz... Tak klikałem tutaj, zwracałem uwagę, że nawet nie zwróciłem uwagi na to, że tutaj są kolejni, których powinienem poulepszać. No i oprócz Gwiezdnych Wojen i Władcy Pierścieni jest jeszcze na przykład Matrix, też mi się bardzo film podoba. Jest jeszcze serial Gwiezdne Wrota. Mam tutaj na myśli Gwiezdne Wrota Atlantyda dokładniej. Bardziej mi się Gwiezdne Wrota Atlantyda podoba niż... No i znowu mi brakuje kryształów. Bardziej mi się właśnie ta Atlantyda podoba niż Takie właśnie jakieś walki z Goa'uldami. Zresztą to jest jeszcze po staremu nagrywany serial. Właściwie to film na pewno znacie, Gwiezdne Wrota. Czasami leciał chyba na TVP. Czasami sobie leciał. I właśnie na podstawie tego filmu powstał serial Gwiezdne Wrota. No i serial Gwiezdne Wrota doczekał się chyba 9 albo 10, już teraz nie pamiętam, ale dużo sezonów. Chyba 9. Jeśli się pomylę, to wybaczcie mi. Natomiast Gwiezdne Wrota Atlantyda doczekał się tylko 5, chociaż według mnie właśnie Atlantyda jest dużo fajniejszy. No i Gwiezdne Wrota jeszcze ma chyba, oprócz tego podstawowego filmu, który ma... Boże, oprócz tego filmu, który puszczany był na TVP, na pewno go znacie. Dobra, już chyba nic nie mogę ciekawego budować. Widzę, że to wszystko mam na OK, zaznaczone ptaszkiem. No i oprócz tego filmu jeszcze były chyba 3 filmy wyszły, ale nie oglądałem ich. Oglądałem tylko serial Gwiezdne Wrota Atlantyda, który leciał na AXN, bądź na AXN Sci-Fi, jak była promocja świąteczna, to miałem dostępny. O, ho, ho, ho. O, ho, ho, ale fajnie. Dobra, już nie chcę mi się tutaj bawić w przestawianie. Teraz widzę, że znowu nie mam kasiorki na tyle. Ciekawe, co tam jest jeszcze. Może tak robię wojsko, a tu się okazuje, że jest tylko rozmowa i koniec z tym. Wow, co to jest? Ale by były jaja. No i ta walka taka, wiecie, no... No w sumie fajne, że z Goa'uldami tam. Ale to wiecie, to, że jest starszy film, to jednak... No chociaż nie zawsze to świadczy o tym, że nie jest fajny. Chociażby, o, co to jest? Ślepa uliczka? A, tu jest jakiś most. Klikam prawym przyciskiem, nawet pewnie słyszycie, i nic się nie dzieje. Nieusłuchany. Może tu jest jakieś wejście? No. Okej, czuję, że tu na pewno będzie niesympatycznie, więc się jeszcze wrócę do zamku. Raz jeszcze zrobimy koniec tygodnia. Tu jakieś fajne tło. Znaczy nie tło, ozdóbka, jeśli można tak powiedzieć. Chociaż nie zawsze film stary jest słaby. Można by tu porównać nawet same Gwiezdne Wojny. Według mnie właśnie czwarta część, chociaż jest najstarsza, to jednak według mnie zajęłaby chyba drugie miejsce, jeśli miałbym oceniać.
Także nie zawsze to, że film jest stary, to nie świadczy o tym, że jest słaby. No ale to jest takie, wiecie, trochę... Nie, tak odcinkami oglądałem, nie oglądałem całej serii Gwiezdne Wrota, oglądałem tylko Gwiezdne Wrota Atlantyda. Gwiezdne Wrota, te zwykła podstawka serial, no to tam kilka odcinków, może z 20 oglądałem, to jest nic prawie, że na całą serię. Zaraz, może sobie mocnych koksów wezmę. Chyba tyle wystarczy, co? Nie, chyba jeszcze nie. Tyle chyba powinno wystarczyć, a reszta na pieniądze. Musimy pieniądze nazbierać. Pieniądze, pieniążki. Wow. O! Takie szkolenie to mi się podoba. Tylko że jeszcze tych najsłabszych nie wziąłem, ale patrzcie. Prawie 2000... A nie, to są Lilim. Może je rozdzielimy na pół? Teraz będzie fajnie. Okej, dobra, no i lecimy sobie. No a tak w ogóle, no to raczej oglądałem tylko Gwiezdne Wrota Atlantyda. Akcja się w sumie dzieje jakoś po wydarzeniach z sezonu tego podstawowego, czyli w całej tej sagi bądź sezonów, jak to woli, Gwiezdnych Wrót. No i ekspedycja oczywiście znajduje. No nie wiem, jeśli nie... O kurde, rozmowa jakaś.
Ciotka Sfeltana, czemu mnie nie dziwi, że jesteś w konszachtach z moją matką? Aż wróciły wspomnienia. Witaj, Yume. Witaj, Sinodzioby.
Martwimy się o równowagę. Niewidoczna biblioteka, której szukasz, pomaga utrzymać w szachu siły światła i ciemności.
A na co ja tak potężnym władczyniom?
Chcemy, żebyś nie dał aniołom zniszczyć biblioteki bezimiennych. Sara i Uriel sądzą, że stworzyli broń, która może to uczynić. Jednak nie mają pojęcia, jakie moce mogą uwolnić.
Mnie już uwolniła.
Czemu było... Zaraz wam powiem.
Pomóż mi ją znaleźć, a powstrzymam ją cokolwiek by nie planowała. To mogę obiecać.
Nie można mu ufać. Połączył się ze swym demonem. Prędzej utopi cały świat, niż sam zanurzy się w czarnych wodach.
Kirył, Sara jest w Dolinie Cieni. Sinodzioby cię tam zabierze.
Wiedziałaś to od początku.
Nie. Domyśliłam się, kiedy walczyłeś z orkami. Bezimienni są sprytni. Gdzie najlepiej ukryć bibliotekę poświęconą Malasie, jak nie w sercu świętego cesarstwa? Kirył, musisz stawić czoła aniołom. Szkoda by mi było walczyć z własnym dzieckiem, ale jeszcze bardziej widzieć zniszczenie biblioteki.
Pomyślę. Jak mówiłaś, pójdę za głosem serca, choćby kazał mi zniszczyć bibliotekę.
Radzę ci, nie mów mi, co mam robić. Mam dość takich ludzi w moim życiu.
Kyryle to twoja matka, a swoją drogą widzieliście przecież, że pisał jakieś słówko. A ja się tak namęczyłem ze szkoleniem, a tu takie kurwa mnie tutaj zaskoczyło. O Jezus, o Jezus, ale mnie wnerwiliście. Ja tu się tak męczę ze szkoleniem, a wy takie jaja mi tu wyprawiacie. Zaraz ktoś mnie tu napisze, że zjebałem to, że niepotrzebnie 10 minut było. Sorki, ucięło. No i cóż, zgubiłem wątek. Wiadomo czemu. Czemu skoczyło i w ogóle. Także do usłyszenia, żegnam się z wami. Na razie. Być może w następnym odcinku powiem coś więcej o serialach. <laughs> Dobra, na razie, żegnam się z wami. Do usłyszenia, na razie.